W 2001 roku w miejscowości Toluca w Meksyku rolnicy zauważyli coś dziwnego. Były to dziwne humanoidalne istoty niskiego wzrostu, które biegały po polu. Z przerażenia rolnicy wzięli maczety i pozabijali całą rodzinę tych dziwnych stworzeń. Udało się zrobić zdjęcie ciała jednej z istot. Następnie na miejsce zdarzenia przybyło wojsko i oczyściło teren. Córka jednego z rolników trzymała rolkę filmu w ubraniu. Po jakimś czasie wraz ze swoim krewnym ujawniła później tą niesamowitą fotografię. Stworzenie wydaje się być okaleczone ze względu na to, że miało tylko 4 palce. Jednak mogła być to naturalna cecha tego gatunku. Nie wiemy, czy zdjęcie jest prawdziwe, czy nie, ale na pewno robi duże wrażenie i nie wygląda na pierwszy rzut oka na mistyfikację. Świadek powiedział: nie wierzę w życie pozaziemskie, ale kiedy te zdjęcia do mnie dotarły, nie wiedziałem, co powiedzieć. Widzimy więc, że to zdjęcie robi wrażenie nawet na sceptykach. Nie ma o tym incydencie zbyt dużo informacji, ale na pewno ważne jest, aby o nim również wspomnieć i żeby ta historia nie przepadła na zawsze.